Archanioł Boży Gabriel posłany do Panny Maryi z majestatu Trójcy Świętej tak sprawował poselstwo k niej.
Zdrowaś Panno, łaskiś pełna, Pan jest z Tobą, to rzecz pewna.
Panna się wielce zdumiła z poselstwa, które słyszała, pokorniuchno się skłoniła, jako panna świątobliwa. Zasmuciła się z tej mowy, nic nie rzekła aniołowi, ale poseł z wysokości napełnion boskiej radości.
Nie bój się, Maryjo, najszczęśliwszaś Panno miła. Znalazłaś łaskę u Pana, oto poczniesz Jego Syna. Jezus nazwiesz imię Jego, będzie Synem Najwyższego.
Jest taka gwiazda jedna, jedna, jedyna, co radosnym mrugnięciem Wigilię zaczyna. A kiedy wreszcie ta gwiazdka uśmiechnie się wesoło, zapalimy świeczki na choince, zasiądziemy do stołu.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, aniele grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, aniele grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Dzisiaj o zmierzchu wszystkie dzieci, jak małe ptaki z gniazd, patrzą na niebo, czy już świeci najpierwsza ze wszystkich gwiazd.
O zimne szyby płaszczą nocki w okienkach miast i wsi. Czy już sfrunęła z ręki boskiej, czy już nad nami tli?
Różowe niebo pociemniało i cień błękitny legł na ziemię białą, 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 na nieskalany śnieg.
Anioły mogą zejść do ludzi, przybyć calutki świat. Śnieg tak czysty, że nie brudzi białych anielskich szat.
Białe opłatki, białe stoły, śnieżnych choinek las, doprawdy mogą dziś anioły zagościć pośród nas.
Tylko ta gwiazdka niech zaświeci nad ciszą białych dróg i zawiadomi wszystkie dzieci, że się narodził Bóg.
Przybyli do Betlejem pasterze, grając skocznie Świąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Dlaczego jest święto Bożego Narodzenia? Dlaczego wpatrujemy się w gwiazdę na niebie? Dlaczego śpiewamy kolędy? Dlatego, żeby się uczyć miłości do Pana Jezusa. Dlatego, żeby podawać sobie ręce. Dlatego, żeby się uśmiechać do siebie. Dlatego, żeby sobie przebaczać.
Ewangelia według świętego Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświetliła, tak że bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, który jest Mesjasz Pan, a to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokości, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania.
Górę gwiazda Jezusowi obłoku, obłoku, Józef z Marią asystują przy boku, przy boku. Hejże i nodyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i nodyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Wół i osioł razem służą przy żłobie, przy żłobie. Uczą, uczą delikatnie o sobie, o sobie. Hejże i nodyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i nodyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Pasterzowie z podarunki przybiegli, przybiegli, koło żłobek o północy obiegli, obiegli. Hejże i nodyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i nodyna, dyna, narodził Się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żywi, jak żywi. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Anioł Pański kurę cici wycina, wycina, skąd pociekła dla człowieka jedyna, jedyna. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Maryja Jezus powiła, powiła, na wesele i pociecha stąpiła, stąpiła. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Bracia w obłoku, w obłoku, Józef z Marią asystują przy boku, przy boku. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem.
Biały obrus lśni na stole, pod obrusem siano, płoną świeczki na choince, która przyszła na noc.
Na talerzu kluski z makiem, karp jak księżyc srebrny. Zasiadają wokół stołu babcia z dziadkiem krewni. Już się sobą podzielili opłatkiem rodzice.
Choinko, choinko, świąteczną masz minkę, łańcuszek wpleciony w zieloną czuprynkę. Stanęłaś w pokoju na złotym dywanie i cień twój iglasty zatańczył na ścianie. Usiądę przy tobie i podam ci rękę, to nic, że masz trochę kującą sukienkę.
To właśnie tego wieczoru, gdy mróz lśni jak gwiazda na dworze, przy stołach są miejsca dla obcych, bo nikt być samotny nie może.
Właśnie tego wieczoru, gdy wiatr zimnym śniegiem dmucha, w serce złamane i smutne po cichu wstępuje otucha.
To właśnie tego wieczoru, od bardzo wielu wieków, pod dachem tkliwej kolędy, Bóg rodzi się w człowieku.
Był pastuszek bosy, na fujarce grał, w górach pasał owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba biegli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. A na niebie pierwszej gwiazdy blask. Był pastuszek bosy, zimne nóżki miał, ale dobry anioł piękne butki dał. Wziął pastuszek owce, pobiegł tak jak wiatr przed siebie, a na niebie blask od gwiazd, od gwiazd. A na niebie blask od gwiazd, od gwiazd. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, na niebie pierwszej gwiazdy blask. Na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Wigilijny wieczór śnieg leciutko pruszy, mróz na szybie kreśli srebrne pióro plusze. Witaj, pierwsza gwiazdko na niebie samotna, widzę cię, gdy mrugasz do mojego okna.
Spójrz na drzewko, wieszam bombki i cukierki, a w domu się niesie Jezus malusieńki. Zajrzyj, kiedy będę dzielić się opłatkiem z bratem, mamą, tatą, babunią i bratem.
Wesołych świąt!
Dziś święty Mikołaj wraz z reniferami wiezie na swych saniach worek z prezentami. A ja tobie, gwiazdko, w tajemnicy powiem, oddam każdy prezent za rodzinne zdrowie.
Ten wieczór pachnie choinką, wesoło mruga lampkami. Siedzimy razem przy stole, dzielimy się życzeniami. Za oknem kolędnicy kolędy nam śpiewają. Pokój dla zwierząt, ludzi w ten wieczór ogłaszają.
Kiedy nadejdzie wieczór Wigilii?
Kiedy nadejdzie święta już noc? Nasze dziecięce serca czują potrzebę przesłać wszystkim życzeń moc.
Niech nie będzie smutnych zatęsknionych.
Niech łza
kręci.
Nie kręci się w naszych oczach.
Niech szczęście i radość wszystkich nawiedzi.
Wieczór Wigilii i w nowym roku.
Niech więc gwiazda wszystkim zabłyśnie.
Oświeci każdy na ziemi kąt.
Wedle zwyczajów naszych praojców.
Życzymy nas wszystkim.
Wesołych świąt!
Nadchodzące święta Bożego Narodzenia niosą ze sobą wiele radości i refleksji dotyczących minionych dni, planów i nadziei na nadchodzący nowy rok.
W tych wyjątkowych dniach życzymy Państwu zadowolenia i sukcesów z podjętych wyzwań.
Niech nadchodzące święta będą czasem spokoju i szczęścia oraz wytchnienia od codziennych obowiązków.
Życzymy pokoju Chrystusowego w sercu, zdrowia, doświadczenia Bożej mocy i miłości oraz obfitości łask Bożych.
Życzenia te ślemy Państwu, kochanym uczniom, rodzicom, znajomym, sąsiadom i wszystkim ludziom dobrej woli.
Pod życzeniami podpisują się uczniowie klasy pierwszej B i trzeciej C oraz panie Agata Ćwiklińska, Anna Ambroszkiewicz, Irena Żydek. Szczęść Boże!
Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy wierzy, zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy wierzy, zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję, Matkę Jego, z godnością, z godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Dzieciąteczko tam na sianie, cicho śpi, cicho śpi, a na wieniec z oczu płyną szczęścia łzy, szczęścia łzy. O Kruszyno moja miła, królu ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. O Kruszyno moja miła, królu ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. My zagrajmy żwawą nutę na flecie, na flecie i uczcimy jak najlepiej to dziecię, to dziecię. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie.